Cześć, trzecia edycja Białogardzkiego Comic-Conu już za nami, ale pozostały wspomnienia, zdjęcia, filmy, różne materiały na YouTubie, na przykład na moim kanale, można je sobie obejrzeć. No i przede wszystkim pozostałe komiksy, które zakupiło się na tym festiwalu. Mam taką małą stertę, nie jest może tego dużo, ale to jest naprawdę fajny zestawik, który częściowo zaplanowałem sobie przed wyjazdem, a częściowo dokupiłem takimi spontanami. Także jeśli chodzi o sam Białogard, to była trzecia edycja i naprawdę świetnie zorganizowana. Miejsce to centrum spotkań, jest naprawdę super. Jest tam kino, to była naprawdę fajna sala na spotkania, na prelekcje. Wygodne siedzenia, wyciszona sala, nie było właśnie tego gwaru z tej sali takiej bazarkowej. Strefa autografów, strefa mangowa, strefa warsztatowa. Nie było zbędnego hałasu. Wszystko naprawdę fajnie ulokowane i fajnie zorganizowane. Naprawdę super. I myślę, że za rok również wezmę udział w tej imprezie, tym razem na 2 dni. Minęło mnie mnóstwo atrakcji, jeśli chodzi o sobotę. I troszkę żałuję tego dnia, że nie było mnie, ale myślę, że za rok to naprawię. Za chwilę pokażę, co to za komiksy, przekartkuję je, trochę o nich opowiem. To jest zestaw naprawdę fajnych i ciekawych tytułów, które od siebie mogę polecić, z których jestem bardzo zadowolony i za chwilę pokażę, co to jest. Przekartkujemy, trochę opowiem o tych tytułach, tak więc zapraszam do prezentacji. Nie będę komiksów pokazywał chronologicznie, bo już nie pamiętam, w jakiej kolejności je kupiłem, ale pokażę je w takiej kolejności, jak są poukładane na tej stercie. Pierwszy komiks w kolejności to będzie Ninjawokado Dawida Lipskiego, czyli Dawidy Comics. Jest to takie małe nawiązanie do pewnego giganta komiksowego. Głównym bohaterem tutaj mamy Awokado, ale ma również tutaj pomocników, także niezła ekipa tutaj się wytworzyła. Super kolory, fajna przygodówka, postacie bardzo sympatyczne. I jeśli chodzi o tych złoli, czyli przeciwników naszych bohaterów, to naprawdę to są takie śmieszne, zabawne parówy. Także niezły pomysł też na ich uśmiercanie. Nie będę tutaj zdradzał więcej, bo naprawdę jest tutaj fajna zabawa. Mamy tutaj nawiązania do popkultury. Mamy kolorki naprawdę fajne, fajnie się to ogląda, fajnie się to czyta i jestem już ciekaw, jak będzie wyglądała trzecia część tego komiksu. Na pewno fajna rozrywka na popołudnie.
Drugi zinek to Bas Fila. Drugi zeszyt, całkiem świeży. Także mieliśmy tu chyba nawet premierę na tym białogardzkim Comic-Conie. Powiem tak, jeszcze większa jazda niż to było w pierwszej części. Mamy tutaj jeszcze więcej nawiązań do popkultury. Mamy tutaj naprawdę dużo znanych tematów i wszyscy, którzy gdzieś tam kiedyś się nawet interesowali takimi starymi jakimiś filmami, komiksami, nawet muzyką. Znaczek nawiązujący na przykład tutaj do Wu-Tang Clanu. Także jest tutaj mnóstwo takich rzeczy. Beavis i Butthead, także no, jest naprawdę świetna rozrywka. Mamy tutaj fajną postać nową, mamy tutaj pewnego wrestlera, który wplątuje się w niezły syf. Nie mamy tu jednak zakończenia tej historii, chociaż szkoda, bo jest naprawdę ciekawie się zapowiada i myślę, że może dopiero w tym trzecim zeszycie, a może będzie ciągnięta przez kolejne. Jeśli chodzi o te historyjki, to niektóre są tutaj nowe, niektóre są pociągnięte właśnie z tego pierwszego zeszytu, także wydaje mi się, że warto mieć ten pierwszy zeszyt. Mamy tutaj gościnkę w postaci Tomasza Kaczkowskiego i przygoda taka króciutka żółwi. Także naprawdę fajny zinek. Liczę na to, że będą powstawać kolejne. Nowy zinek od Ani Krztoń, czyli metody spędzania czasu wolnego. Mamy tutaj króciutkie, szalone opowiastki. Mam taki fajny wrys od Ani. Wszystko oczywiście w czerni i bieli. Są to historie z 5 ostatnich lat i niektóre można było spotkać w różnych innych miejscach, ale pozbierane są tutaj, bo akurat pasują do siebie tematycznie. Naprawdę fajne historie, fajna zabawa. Dobrze mi się to czytało. Między innymi jest tutaj o seksie, o relacjach, o przyjaźni, o różnych takich dziwnych akcjach, czy to na mieście, czy w domu, czy gdzieś tam w jakimś barze wśród znajomych. Także jeśli chodzi o taką rozryweczkę na popołudnie, to ten komiksik naprawdę nadaje się idealnie. Kolejny zinek naprawdę udany od Ani Krztoń. Tutaj mam taką nowość, jeśli chodzi o moje zakupy, bo spółka ZO pierwszy zeszyt był już chyba, wydaje mi się, że on był chyba na Złotych Kurczakach, on miał premierę, ale nie jestem pewien, ale na pewno tutaj ten drugi zeszyt to była premiera na białogardzkim Comic-Conie. Zakupiłem od razu dwa zeszyty, bo nie miałem tego i mogę powiedzieć, że to jest naprawdę fajna historia, taki horror połączony z przygodami superhero. Fajnie narysowany, jest taki mocno odjechany.
Można by nawet powiedzieć, że psychodeliczny. I mamy tutaj takich dość nietypowych bohaterów, bo nie wiadomo, czy oni są tak do końca złolami, chociaż w sumie oni chcą być złolami, ale niektórzy biorą ich za bohaterów, bo rozprawili się tam akurat z kimś, kto nie był zbyt sympatyczny. Także czasem nam te jednak chęci i zamiary rozjeżdżają się z tym, jak jesteśmy odbierani w społeczeństwie. Fajna historia, dwuczęściowa, ale ona jeszcze nie jest zakończona. Tutaj dostałem taki fajny wrys od Piotrka Burzyńskiego, podpisany przez Karola Porzyckiego, czyli scenarzystę. I czekam na trzeci zeszyt, szczególnie że ten drugi mocno namieszał w przygodach tych naszych, w sumie to nie wiem, jak ich określić dokładnie, bo na razie to tacy antybohaterowie, bo tak do końca to tutaj nie wiadomo, kto jest dobry, a kto zły. I to jest akurat takie ciekawe, bo nie wiadomo, w którym to kierunku to pójdzie. Szczególnie że po pierwszym zeszycie nie spodziewałem się, że rozwój akcji w tym drugim akurat pójdzie w takim kierunku, jakim poszedł właśnie. Jeśli chodzi o bohaterów tego komiksu, to oni są na początku tej swojej drogi i myślę, że tu jest bardzo dużo do napisania. I to jest historia na wiele zeszytów. Jeszcze nic tak za bardzo nie wiemy o tych postaciach, skąd się kto wziął, kim jest, skąd pochodzi i jest tutaj naprawdę duże pole do popisu dla autorów. Mamy tutaj na końcu tego pierwszego zeszytu takie ściśle tajne akta. Mamy takie właśnie dosyć szczątkowe informacje o tych postaciach, które tutaj występują i myślę, że w kolejnych zeszytach oni będą jeszcze bardziej rozpisywani, bo jest tu naprawdę, jest tutaj pole do popisu i dostajemy ciekawe uniwersum. Tak więc czekam na trzeci zeszyt, bo akcja tutaj została przerwana w pewnym momencie. Mamy tutaj cliffhanger na ostatnich stronach, także czekam na kolejny zeszyt. Najnowszy komiks Falauke, tym razem w duecie z Kajetanem Kusiną, Droga Jodie. Jest to komiks nawiązujący do filmu Taksówkarz. W głównej roli mamy tutaj kilka postaci, bo dostajemy tutaj zamachowca, który chciał zabić Reagana, który był zakochany w nastoletniej Jodie Foster. Mamy tutaj również samą tą Jodie. Mamy również Martina Scorsese, mamy producenta, tych ludzi, którzy byli zamieszani w tworzenie tego filmu i mamy tą całą sytuację, jak ten film wpłynął na ludzi, jak ogólnie popkultura wpływa na ludzi i samo to, jak ta popkultura czerpie z życia zwykłego człowieka. Tak więc naprawdę świetnie napisana historia. Jedyny mankament tego komiksu to jest to taki, że on po prostu jest za krótki. Bo jak się wciągnąłem w ten komiks, to przeczytałem go za jednym razem i bardzo dobrze mi się to czytało. Naprawdę świetny pomysł i fajnie, że Nasza dwójka autorów tego komiksu to fani taksówkarza, także myślę, że oni bardzo dobrze bawili się przy tworzeniu tego komiksu. I mogę jedynie od siebie powiedzieć, że to jest naprawdę świetna historia i ten duet wyszedł im na dobre, zarówno jednej, jak i drugiej stronie. Na końcu mamy jeszcze takie posłowie, które tam dopowiada nam kilka rzeczy, także naprawdę warto to sobie przeczytać. Mamy tutaj notkę o autorach, także świetny komiks. Myślę, że ten komiks pokazuje nam to, że ta para może jeszcze współpracować kiedyś przy następnych projektach, bo ten projekt wyszedł im idealnie. Według mnie oczywiście. Jednym z komiksów na tym bazarku, który tam był na jednej z sal, kupiłem sobie stary komiks Guy Delisle'a, czyli Albert i Alina. Jest to komiks, który ogólnie chyba z pierwszej ręki na razie nie jest dostępny. Nie wiem, czy będzie Kultura Gniewu robiła jakieś dodruki tego, ale jest to zbiór takich krótkich opowieści o relacjach damsko-męskich. Mamy tutaj naprawdę ostre opowieści na pograniczu właśnie horroru. Trochę to jest erotyczne, trochę jest śmieszne, trochę jest straszne. Mamy tutaj właśnie dosyć sporo takiej makabry, bo rozwiązania tych historyjek nie są przewidywalne i naprawdę jest tutaj sporo dobrego. Nie ma w ogóle tekstów, tutaj jeszcze znalazł się bilet Białogard. Także byłem pociągiem w Białogardzie, także fajnie mogłem sobie w drodze powrotnej poczytać właśnie w pociągu komiksy. Komiks naprawdę fajny, nie ma tutaj dialogów, wszystko jest opowiedziane graficznie, ale naprawdę jest wszystko dosadnie opowiedziane. Czasem zdarzają się historyjki, które gdzieś tam trzeba sobie po chwilkę pomyśleć, żeby zobaczyć, jaki jest w ogóle, jakie jest zakończenie tych historii i o czym to w ogóle było. Ale komiks ten pokazuje, jak dobrym narratorem jest właśnie autor, ten kanadyjski Guy Delisle. Fajna pozycja i dołączam ją sobie do kolekcji tych innych komiksów Delisle'a. Kultura Gniewu wydaje ostatnio sporo komiksów tego autora, tak więc za każdym razem, gdy coś wychodzi nowego, to dostajemy to u nas, bo jest to poczytne, naprawdę czytelnicy lubią tego autora i myślę, że warto sięgnąć również po te starsze pozycje i myślę, że za niedługo gdzieś tam poszukam sobie tych innych, które mi brakują. I na koniec komiksy, które kupiłem u Sinsitry. Kupiłem je dla nastolatki, są to trzy historie o goblinie o imieniu Krysia i jej przyjacielu Borsuku Bartusiu. Mamy tutaj trzy komiksy, które są wykonane w różny sposób, bo tutaj dostajemy komiks niemy w kolorze.
Ten dostajemy w czerni i bieli, ale mamy tutaj już dialogi, mamy dymki. I trzeci już jest w pełnym wypasie, bo mamy tutaj zarówno dialogi, jak i kolor. Także myślę, że ja nie czytałem jeszcze tego komiksu, ale myślę, że i to jest najważniejsze, że akurat ta nastolatka, dla której kupiłem te komiksy, będzie bardzo zadowolona z tych historii, bo ten komiks był zareklamowany przez autorkę, że on jest zarówno dla tych młodszych czytelników odpowiedni, jak i dla tych starszych. Także nie ma tutaj żadnych limitów wiekowych. No i takie oto właśnie to były zakupy na tym Białogardzie. W zestawie do komiksów Spółka Zło dostałem właśnie taki świetny linoryt. Mogłem sobie wybrać i wybrałem coś takiego. Naprawdę świetnie to wygląda i myślę, że jak zdobędę jakąś małą ramkę, to powieszę to sobie na ścianie. A do komiksu Ninja Awokado dostałem w zestawie dwie takie naklejki. Zakupy tym razem może nie były zbyt okazałe, ale to są naprawdę same świetne tytuły. Jestem zadowolony z tych komiksów wszystkich. To są naprawdę świetne tytuły. Tak więc Białogard 2026, lipiec. Czekam z utęsknieniem. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.